Witajcie kochani, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Era Lego, a ja zapraszam Was na kolejną recenzję na moim kanale. Dzisiaj kolejny zestaw Lego City, zestaw o numerze sześćdziesiąt trzysta pięćdziesiąt trzy. Są to misje ratowania dzikich zwierząt. Ten zestaw jest dość nietypowy, ponieważ em, no, chodzi tutaj o to, żeby dzieciaki nie budowały raczej z instrukcji, a używały swojej własnej wyobraźni do budowli. Nie wiem, jak to wygląda w środku, więc zaraz sobie to obejrzymy. I teraz tak, jest napisane, że tak, tutaj widzicie free app required to play. No i nie mogłem znaleźć tej aplikacji. Podejrzewam, że ta aplikacja pojawi się do ściągnięcia dopiero pierwszego czerwca, ponieważ wtedy startuje ten zestaw w, w oficjalnej sprzedaży. Ja go mam troszeczkę wcześniej, więc być może to jest powód, dla którego jeszcze nie ma tej aplikacji. No ale cóż, zobaczymy, jak to wygląda w środku. Jestem bardzo ciekawy. Jest to no, ciekawa opcja na pewno, więc zobaczymy, jak to wygląda. Zestaw katalogowo kosztuje sto dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć. Lecimy z unboxingiem, a później recenzja. Zapraszam. Pudełko jest przed Wami, prezentuje się ono w ten sposób. dwieście czterdzieści sześć elementów składa się na ten zestaw. Cenę już Wam mówiłem, czyli sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Z drugiej strony prezentuje się on tak, co jest fajne od razu, to to, że widzimy, że jest masa fajnych elementów, które sobie zaraz zobaczymy. No i wspominałem o tej apce, która, no cóż, nie jest jeszcze aktywna, ale czy to będzie może, bo tutaj jest napisane Lego Building Instructions App, check for compatibility, um, play eight digital missions, build it your way. Dobra, sprawdzę na instrukcjach sobie tych um, online, na aplikacji, zobaczymy, czy może to tam jest, ale otworzymy sobie. Co jest od razu fajne, to to, że mamy tutaj to otwierane pudełko tak od góry, więc to jest plusik. Plomby poszły i otwieramy sobie pudełko. Co w środku? No jest instrukcja, a nie, raczej tutaj nie instrukcja. Zaraz sobie to obejrzymy. Wyciągnijmy resztę rzeczy. Wysypiemy sobie to wszystko. Um, mamy trzy, cztery, pięć worków. E, mamy dwa takie patyczki luźne, znaczy wyginające się, więc to się pewnie gdzieś tutaj przyda. E, ok.
No cóż, ja to sobie sprawdzę, jeżeli mi się uda. I tutaj mamy kolejne zestawy, czyli mamy ze Space i mamy też City, kolejny taki City City, jakiś, jakaś motorówka pościgowa policyjna. E, kurczę, no zaraz zobaczymy, czy to będzie działać. Jeżeli tak, to Wam to wszystko pokażę.
Dobra, jak widać po zeskanowaniu kodu Q R, który dostajecie e, razem e, z pudełkiem w środku, mm, otwierają się instrukcje na aplikacji, którą można ściągnąć sobie za, za friko oczywiście. No i teraz mamy udało się, udało się zeskanować zestaw, teraz możesz zacząć budować. No i zobaczymy Start Mission i zobaczymy, jak to wszystko e, wygląda. Coś się nam ładuje. Jak widzicie, za, <laughs> za tabletem są jeszcze nieotwarte worki, więc e, pewnie zrobimy cięcie, jak coś tutaj się wydarzy. Ja będę sobie coś budował i później Wam pokażę mniej więcej, jak to e, wygląda. No coś długo się otwiera, ale mamy misję. No i cóż, odpalamy pierwszą misję, czyli mamy krokodyle i fotografa, mm, bądź fotografkę. E, Proszę, jakieś nam pole się otworzyło. Wyciszmy muzykę, no ale wiecie przynajmniej, że muzyka jest. Tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o apkę. No ciekawe. Cóż, ja teraz zrobię cięcie, zobaczę sobie to do końca i pokażę Wam, co wyszło z obejrzenia tego.
No dobra, kochani, czas zrecenzować zestaw Misję ratowania zwierząt. No i tak, moje przemyślenia, jest to świetna, naprawdę świetna rzecz. Przeszedłem sobie wszystkie te misje, które się tam znajdują. Oczywiście składamy wszystko um, raz wedle aplikacji, bo widzicie, że niektóre rzeczy są złożone tutaj i jest masa elementów przed Wami, które są dodatkowymi elementami, z których my bądź nasze dzieci musimy sobie coś wymyślić i z tego coś zbudować. Oczywiście wszystko inne możemy sobie przebudowywać, brać klocki, wymyślać coś innego i na tym wszystkim to polega. Fajny patent, no ale postaram się pokazać Wam, co budujemy z instrukcji, którą dostajemy w poszczególnych misjach. Jest to bardzo przyjemne, zajmuje troszkę czasu, ale naprawdę warto. Dobra, zaczniemy sobie od figurek. Mamy tutaj trzy figurki i oczywiście możemy sobie kombinować, ponieważ mamy różne włosy, mamy różne nakrycia głowy, mamy różne akcesoria. Jak widzicie, tutaj jest pani, która prezentuje się w ten oto sposób. Dałem jej butelkę oraz lornetkę i dostała też włoski.
Odłożymy sobie ją na bok. Jest pan, który ma czapkę do tyłu, ponieważ musi cykać fotki zwierzakom. I pani z afro, która również wygląda bardzo fajnie. Nadruki tutaj na przykład są bardzo fajne u tej pani z afro. E, chyba najfajniejszy torsik z tych trzech. Mm, no i tak się prezentują figi. Tutaj ta pani ma również nadruk na nóżkach. Też spoko. E, z tyłu wszystkie te figurki mają rescue w różnych formatach, ale ten logotyp pojawia się na każdej figurce, więc ujednolica to wszystko. Odkładamy figi. Co jeszcze było budowane? E, Na przykład taka polewaczka wody, zakładam, że to to. Taki oto stolik, to też również z instrukcji. Mamy sygnalizator świetlny wraz z piękną sową. Zobaczcie, jak ona ładnie wygląda, naprawdę świetna ta sówka. Świetnie się prezentuje. Masa zwierzątek jest tutaj, to też trzeba nadmienić. Co jeszcze? Mamy takie coś, murek, za którym siedzi króliczek. Do tego dostajemy nadrukowany element tutaj, bardzo ładny tile, który gdzieś w mieście u każdego z nas przyda się, bo w każdym z naszych miast legowych ciągle budowa trwa, więc jak ulał. Co jeszcze tutaj mamy? Super pick-upa, który naprawdę jest duży, jest sześciostudowy, czyli taki pasujący do Lego City, ale naprawdę tutaj po szerokości prawie jak osiem studów i naprawdę solidna konstrukcja, duże koła i tutaj ma kamerę zamontowaną. Co więcej, co więcej, no mamy zwierzątka, ale przez to, że tutaj jakby po każdej misji aplikacja nam pokazuje, żebyśmy z, z tych klocków, które nam zostały, zbudowali coś własnego. Więc chyba przy pierwszej czy drugiej misji zostały mi takie klocki i zbudowałem coś takiego. <laughs> Pierwszy mocek, który oficjalnie Wam pokazuję, właśnie prezentuje się w ten oto sposób. Myślałem, co to może być. Wymyśliłem, że jest to radiolokator, który montujemy sobie z tyłu fury. I gdy jeździmy sobie po polach i szukamy zwierzątek, które mają chipy, możemy sobie je znaleźć i namierzyć albo nasłuchiwać ich odgłosów, a później kamerą sobie nagrywamy. Tak to sobie wymyśliłem z pierwszych klocków, które zostały. Tych klocków później zostawało o wiele, wiele więcej. Tej konstrukcji, którą tu widzicie, nie ma na, nie ma w instrukcji, to jest po prostu moja kreacja, więc zobaczcie, tych elementów jest naprawdę dużo. Co tutaj ciekawego jeszcze mamy? Mamy puchar, mamy, kurczę, żebym wiedział, co to jest, jakiś duszek, e, cholera wie, nie wiem, plama, hmm. E, co jeszcze jest? Mamy rybkę, marchewkę, mamy kostkę, e, łapacz motyli, mamy jakieś łańcuchy, Barierki, więcej łańcuchów, mamy trochę liści drzewo, do, od drzew, mamy właśnie te patyczki, które gdzieś możemy sobie wykorzystać. Płozy od śmigłowca, no widzę tutaj taki element, który ewidentnie by się nadał, chociaż o, może tak. Hmm. No nie zastanawiałem się nad niektórymi elementami, ale jest tego sporo, dość randomowo, no ale to właśnie musi pobudzać wyobraźnię dzieci bądź nas samych. Mamy też spycharkę, którą możemy zamontować sobie tutaj właśnie. Um, możemy sobie zamontować i zmienić naszego pick-upa w spychacza. No i zwierzątka. Mam jeszcze tutaj oczywiście ten e, motyw znany z drzewem. Mamy małego aligatora, zobaczcie, piękny jest. Mamy małą czarną e, panterkę. Mamy dużego aligatora, świetny. Mamy, o, i wysypałem trochę akcesorii z pudła. Mamy tutaj pluszową zabawkę. Hmm, czy coś pominąłem? Kurczę. E, nie wiem, chyba, chyba to wszystko, jeżeli chodzi o zwierzaki. Czy ja coś pominąłem? No króliczka już widzieliście. On jest tutaj. A jest jeszcze różowa e, żabula. Tak się prezentująca. E, naprawdę bardzo przyjemny secik. Dostajemy też nosze, co jest fajne. Um, super, ja się jaram. To jest naprawdę fajny patent. Kilka ciekawych elementów. Też oprócz tego dostajemy jakieś strzykawki, dodatkowe włoski, jakieś nakrycia głowy. Jak widzicie, tutaj mamy hełm, mamy też szczotę. Jest tego sporo. O, takie rzeczy. Takie rzeczy. Jest też lupa, której Wam nie pokazałem. O, lupa też jest. Także jest tego sporo i można wybierać i można sobie tutaj kombinować i budować. Są figurki, więc są zwierzaki. Tylko siadać i rozkminiać i budować. No cóż, podsumujemy sobie chyba to, co przed chwilą zobaczyliście. Misja ratowania zwierząt to naprawdę bardzo ciekawy zestaw i nie pozostaje mi nic innego, jak tylko polecić, bo okej, dwieście dwadzieścia złotych bez grosza. Tyle katalogowo kosztuje. Do stu osiemdziesięciu na pewno zejdzie, będzie można go dorwać. Może elementów nie jest dużo, bo dwieście czterdzieści sześć, ale naprawdę jest tu sporo rzeczy. Mamy sporo zwierzątek, trzy figi, ale tu przede wszystkim chodzi o to, aby pobudzić wyobraźnię przede wszystkim dzieci. To jest zestaw sześcioplusowy. No tylko rozsypać dzieciakowi, odpalić aplikację i niech kmini. Dla nas też to może być fajne, tak jak ja sobie coś tutaj zbudowałem. Zmusiłem się, <laughs> znaczy nie, nie zmusiłem się, po prostu zostały mi klocki i cóż, coś, coś z tego trzeba zbudować. Później nie budowałem dalej, ale gdybym posiedział, to coś bym większego, może fajniejszego wykombinował. Ja generalnie bardzo polecam. Są jeszcze dwa inne sety.
które e, można w tej serii dostać, więc na pewno będzie warto się zainteresować każdym z nich. Co sądzicie na temat e, takiego patentu? E, czy Wam to się podoba, czy to kupujecie? Dajcie znać w komentarzach, jestem bardzo ciekawy. A cóż, my widzimy się już w kolejnym filmie. Pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o e, komentarzu i subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!